Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj sobie pogadamy o naprawdę ciekawej rzeczy, a mianowicie o tym, co Kruszwil powiedział na przedostatnim live'ie, czyli co sądzi o Frizie. No i moi drodzy, czy faktycznie Friz by osiągnął taki sukces, gdyby nie to, że Kruszwil i kamerzysta po prostu przestali nagrywać razem, się rozpadli. Także moi drodzy, za tą kurtkę Najmana zostawcie łapkę w górę, wbijmy tutaj trzy tysiące, no a teraz pozdrawiam nowych wspierających oraz donatorów, a oto oni. Kosmita trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć, Nexus, Tajemniczy Gość, Filip Vlog, Bartek Gross, Mateusz Dyd oraz donatorzy Kasper osiemnaście, Kubuś, Michu, który wysłał aż dziesięć złotych, bardzo ci dziękuję, naprawdę mega mnie wspierasz, Kacper oraz Rudowscy Vlog. Bardzo wam wszystkim dziękuję i serdecznie was pozdrawiam, a jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zrobić to samo i zostać tutaj pozdrowiony na odcinku, to możecie albo wysłać donata, albo wesprzeć kanał, w którym każda osoba tutaj się pojawi i zostanie pozdrowiona na odcinku. Także co, teraz moi drodzy przechodzimy do odcinka, zapraszam. Dobrze moi drodzy, a więc sobie przejdźmy do tego shota, zobaczcie go sobie najpierw.
Poje...
Czy uważasz, yy, gdybyście z kamerzystą nie upadli, to Friz nie odniósłby takiego sukcesu? Nie zastanawiałem się nigdy.
Mi się wydaje, że coś w tym jest.
Szczerze mi się wydaje, że tak. Bo my, wy byliście na równi i w tym momencie, w którym
Czochra i Bobra, nie do Czochra i Bobra. Nie, był, był moment, że Marek był nawet wyżej niż Friz.
był, ale jakby ten moment, kiedy jakby rozpadła się ekipa, kiedy e, no, wyrzuciliście całą ekipę naszą, nie? Co mieliśmy?
Mnie wywalili do pociągu.
Znaczy, no ja nie mówię, że ty wywaliłeś, bo ty tego nie zrobiłeś, ale ogólnie to, myśl, to wtedy właśnie Friz się wybił, kiedy wy zostaliście sami z kamerzystą.
Płakałem.
Wtedy wybił się Friz najbardziej.
Wiesz co, tak ciężko bardzo tak zidentyfikować te momenty, w których co, coś się działo.
No ale ja to analizowałam, ja to analizowałam, bo pamiętam, że całe wakacje porównywaliśmy, kto ma lepiej, czy Frizowi, czy nam poszedł lepiej Friz.
Bo wiesz, yy,
Całe wakacje takie były.
Ale ja gratuluję Frizowi, bo odniósł wielki sukces, jakby nie patrzeć, co nie?
Ja też mu gratuluję, oczywiście, no. Nawet jeśli, no to wykorzystał sytuację, tak, i to jest oczywiście props dla niego, nie?
dziękuję bardzo, Wiktoria. No już rok minął, pytanko do Olejnika.
Dawaj.
Dawaj.
Yy, czy skończyliśmy ten temat odnośnie Friza?
No tak, no co.
Nie, nie zastanawiałem się nigdy e, nad tym, aczkolwiek no był rzeczywiście moment, kiedy się patrzyło, kto ma więcej danego dnia.
Był. Całe wakacje i w momencie, kiedy właśnie ekipa się rozpadła, to taki fest
Rywalizacja gruba była.
No, ge, ge, generalnie no to, to Kruszwil, kamerzysta, Olejniki, Karoliny były i tak na topie bardzo, bardzo długo, nie?
przebił cię dopiero wtedy.
No, kiedyś to było.
No, teraz kamerzysta ma swój rok.
No, były czasy.
<laughs>
Miał.
No, super rok. Każdy by taki chciał chyba, co? Dobra, lecimy dalej.
No cóż, no, no to, to taki, taki jest internet, no to co ja będę się rozgadywał. No, zresztą zaraz mi się przykro <laughs> zrobi.
Dobrze, a więc tutaj wszystko przeanalizujmy. Generalnie chodzi tutaj o ekipę sześć dziewięć, czyli między innymi gdzie był szofer, Kruszwil, kamerzysta, Karolina, Olejnik. No i faktycznie oni mieli bardzo podobne wyświetlenia co Friz, wtedy można powiedzieć, że nawet czasem wyższe, to się po prostu tak zmieniało, szli w łeb w łeb. Ale moi drodzy, w pewnym momencie Friz wystrzelił znacząco w górę, na Kruszwilowi oraz kamerzyście wyświetlenia poszły troszeczkę w dół. E, między innymi to było na przełomie e, końcówki dwa tysiące dziewiętnastego roku, no a już później dwa tysiące dwudziesty to totalna klapa. Jeśli chodzi właśnie o różnicę między wyświetleniami chłopaków, czyli Kruszwila oraz kamerzysty, ponieważ już nawet nie nagrywali razem, każdy był osobno, a między Frizem i jego ekipą. I teraz zastanówmy się nad tym, co Kruszwil powiedział. Czy faktycznie przez to, że Kruszwil i kamerzysta przestali nagrywać razem, jeszcze tam wcześniej, jak odeszło kilka osób z tego składu i został tylko sam kamerzysta oraz Kruszwil, faktycznie przez to Friz mógłby mieć większe wyświetlenia? Moi drodzy, myślę, że mogło to jedynie w minimalnym stopniu jakoś pomóc Frizowi, ale nie jakoś bardzo, ponieważ YouTube to nie telewizja. Moi drodzy, przykład, takie przykładowe kanały. Jeśli na Polsacie oraz na T V N-ie w tym samym czasie, na przykład o piętnastej godzinie, lecą dwa wasze ulubione seriale, dajmy na to Szkoła i jakieś tam trudne sprawy. Musicie wybrać tylko jeden serial z tych, ponieważ jeśli oglądacie to w telewizji, no to nie ma możliwości na to, żeby po prostu sobie obejrzeć go później, chyba że będą jakieś powtórki, ale żeby obejrzeć sobie na przykład za godzinkę, czy wtedy, kiedy będziecie chcieli, no to nie, ponieważ to jest telewizja. A moi drodzy, YouTube to jest totalnie co innego. Dajmy na to, że jeśli u Friza oraz u kamerzysty wleci film o tej samej godzinie, dajmy na to o piętnastej, no to najpierw oglądniecie sobie kamerzystę, a później oglądniecie sobie Friza, ponieważ e, możecie sobie oglądać te filmy kiedy chcecie. To nie jest jak w telewizji, że jest puszczane o danej godzinie, no i później nie możecie mieć, nie macie możliwości, żeby do tego wrócić. Oczywiście, moi drodzy, na YouTubie możecie sobie oglądać kiedy chcecie. Czy to za godzinę, czy to za dwie, czy to za trzy, czy to nawet za pięć minut, kiedy chcecie. Także myślę, że to nie miało jakiegoś dużego znaczenia, że kamerzysta i Kruszwil się rozpadli, przez co Friz miał większe wyświetlenia. Moim zdaniem to nie był jakiś duży powód, dla którego właśnie Friz się tak wybił. Może w minimalnym stopniu osoby, które oglądały wcześniej Kruszwila oraz kamerzystę, po prostu przeszły na Friza ze względu na to, że po prostu było tam więcej rzeczy do oglądania, bo jeśli Kruszwil i kamerzysta, czyli e, właśnie naprawdę dobry team, e, team, to można nazwać teamem, po prostu dobre duo nagrywało razem i były te filmy naprawdę fajne, no to jeśli się już rozdzielili, nie było tego vibe'u, nie było już takie fajne to do oglądania, no to widz mógł sobie pomyśleć, zobaczę, co Friz robi, może mi się spodoba. No i się mu spodobało, no i odszedł od kamerzysty i Kruszwila i przeszedł na Friza. Ale to są, moi drodzy, tylko moje spekulacje. Napiszcie w komentarzu, jak wy macie, czy oglądacie Friza, czy oglądacie kamerzysty i Kruszwila, czy oglądacie to i to. Naprawdę mega mnie to ciekawi, także moi drodzy, wszystko piszcie. Ale mam również dla was ciekawostkę. Kiedyś wam to pokazywałem, ale to było już naprawdę dosyć dawno, ale moi drodzy, pokażę wam również w tym odcinku, a mianowicie stary wspólny film Kruszwila oraz Friza. Także moi drodzy, zobaczcie sobie ten oto odcinek. Nie będę całego pokazywał, ale po prostu jakiś tam fragment, proszę bardzo.
Siema, jestem Marek.
A ja jestem Friz, siema mordo!
Ej, może trochę byś się uspokoił, jesteś u mnie na kanale, tak?
Dobra, przepraszam, wymsknęło mi się.
Także przejdźmy do sedna. Dzisiaj wspólnie z Frizem odwzorujemy na moim kanale jego serię.
Lecz w nieco bardziej prestiżowy sposób. Może Friz opowie o tej akcji.
Dokładnie. Cała seria polega na tym, że zostawiam, w tym przypadku zostawiamy drogocenny przedmiot w jakimś miejscu i wy możecie go później znaleźć. Dzisiaj właśnie Wam to pokażemy, a przedmiotem na dzisiejszym filmie będzie Samsung S dziewięć, którego wartość gdzieś tam, gdzieś tam waha się w okolicach trzy i pół tysiąca złotych.
Jeżeli pod tym filmem będzie sto tysięcy łapek w górę, to wspólnie z Frizem schowamy jeszcze raz i jeszcze droższy przedmiot w miejscowości, o której wy sami będziecie mogli zadecydować. Piszcie w komentarzach, w jakiej miejscowości chcielibyście, abyśmy schowali ten przedmiot.
Dokładnie, a u mnie na kanale pojawił się film z Kruszwilem, w którym on oceniał mój outfit warty prawie pięć tysięcy złotych, także wbijajcie to zobaczyć. No i też u mnie będą wyniki i pokażemy Wam osobę, która ten dzisiejszy przedmiot zdobędzie.
Na potrzeby tego filmu Friz został moim szoferem, natomiast ja odwołałem swojego kierowcę. Standardy są strasznie niskie, ale jakoś przeboleję.
Ej, słyszałem to!
Drodzy widzowie, jako że jest to seria Friza, to po raz kolejny on opowie o szczegółach tej akcji.
Dokładnie. Dzisiaj na filmie pokażemy Wam dwa miejsca. W jednym z nich będzie Samsung Galaxy S dziewięć, natomiast w drugim...
Mało prestiżowa stówka.
Dokładnie. Tak więc oglądajcie film do końca, dowiecie się, jakie to są dokładnie miejsca. No i co? Zapraszamy Was na, no, do, do nas, do nas po prostu.
Aktualnie znajduję się na pierwszej miejscówce. Jest to wzgórze Świętego Wojciecha. Jako że jestem dobrym człowiekiem i chcę ułatwić wam to zadanie, to schowam ten przedmiot w pokrzywach.
Razem z Kruszwilem stwierdziliśmy, że każdy sub i u niego na kanale, i u mnie to dodatkowe pięćdziesiąt groszy w kolejnym filmie, gdzie zostawimy jakąś rzecz. Także mordy, subujcie koniecznie kanał i Kruszwila, i mój. Każdy sub tutaj i tutaj to pięćdziesiąt groszy, czyli na przykład dwa suby to już złotówka. Na następnym filmie, gdzie zostawimy jakąś rzecz, dodamy to do całej sumy i będzie jeszcze więcej kasy dla Was w następnym filmie, więc subujcie!
Mogliście zauważyć, te dwie miejscówki są w wielkopolskiej miejscowości nad Wartą o nazwie Poznań. Pamiętajcie, że jeżeli pod tym filmem będzie sto tysięcy łapek w górę, to wraz z Frizem wybierzemy inne miasto spośród komentarzy, które napiszecie i schowamy tam jeszcze droższy przedmiot.
Dokładnie. A zwycięzcy z dzisiejszego filmu, bo będzie ich dwóch, jeden zdobędzie telefon, jeden stówkę, będą u mnie na kanale jako kolejny filmik po prostu z tego, jak ktoś wygrał. Natomiast subskrybujcie koniecznie kanał Kruszwila i mój, żeby nie przegapić następnej takiej akcji z innego miasta. No i żegnamy się chyba. Trzymajcie się i cześć.
Do zobaczenia.
Dobrze, moi drodzy, a więc to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie, strzelcie łapę w górę, pamiętajcie, kurtka Najmana. Widzimy się już w kolejnych odcinkach, wbijajcie na mojego Instagrama, stała podłoga TeRniZ, tam możecie lajkować zdjęcia, oglądać relacje oraz wysyłać mi różne propozycje na filmy. Także tyle, do następnego filmu. Siema!